Serdecznie zapraszam do odcinka piątego playlisty Mroczna Historia pod tytułem Gnostycy część druga. W poprzednim odcinku czwartym, Gnostycy część pierwsza, przedstawiłem krótką charakterystykę sekt gnostyckich Ofitów i Kainitów. W tym odcinku opowiem o kolejnych sektach gnostyckich. Kolejna sekta gnostycka, Karpokratianie, zwolennicy Karpokratesa z Aleksandrii i jego syna Epifama, który zmarł w wyniku rozpusty i był czczony jak Bóg. Karpokrates z pogardą traktował wszystkie pisane prawa chrześcijańskie i mojżeszowe oraz uznawał jedynie wiedzę przekazywaną wielkim ludziom każdego narodu, Platonowi, Pitagorasowi i Mojżeszowi. Tak więc u Karpokratów z drugiego wieku naszej ery odnajdujemy tendencję do ubóstwiania ludzkości, co stanowi najwyższą doktrynę tajnych stowarzyszeń i wizjonerskich socjalistów naszych czasów. Rozpoczęła się wojna pomiędzy dwiema rywalizującymi zasadami: chrześcijańską koncepcją człowieka sięgającego do Boga i koncepcją tajnego stowarzyszenia przedstawiającego człowieka jako Boga, który nie potrzebuje boskiego objawienia czy przewodnictwa, ale prawo swojej własnej natury. A ponieważ natura jest sama w sobie boska, wszystko, co z niej wypływa, jest godne pochwały i czyny zwykle uważane za grzechy nie powinny być potępiane. Kierując się tym tokiem rozumowania, Karpokraci doszli do niemal tych samych wniosków, co współcześni komuniści, jeśli chodzi o idealny system społeczny. Epifanus utrzymywał, że skoro sama natura objawia zasadę wspólnoty i jedności wszystkich rzeczy, ludzkie prawa sprzeczne z prawem natury są naruszeniem porządku rzeczy. Zanim te prawa zostały nałożone na ludzkość, ziemia, rzeczy i kobiety, wszystko było wspólne. No cóż, Karpokraci to protoplaści współczesnych komunistów.
Kolejna gnostycka sekta antytaktów wyznawała ten sam kult ludzkiej natury i nauczała buntu przeciwko wszystkim pozytywnym religiom i prawom oraz podkreślała konieczność zadawalania ciała. Adamici z Afryki Północnej poszli o krok dalej w kierunku natury. Podczas nabożeństwa religijnego zrzucali swoje ubrania, aby nagością reprezentować prymitywną niewinność ogrodu Eden. Rolą gnostyków było łączenie się w sekty działające pod pozorem oświecenia, aby przyćmić wszelkie uznane idee moralności i religię. Czy samych gnostyków można określić jako tajne stowarzyszenia, czy raczej jako następstwo tajnych stowarzyszeń, pozostaje kwestią otwartą. Według Tertuliana Walentynianie, kolejny odłam gnostyków, kontynuowali, a raczej wypaczali tajemnice Eleusis, czyniąc z nich sanktuaria prostytucji. Wiadomo, że Walentynianie podzielili swoich członków na trzy klasy: pneumatyków, psychików i chylików, czyli materialistów. Mówi się również, że Bazylidejczycy posiadali tajne doktryny, znane zaledwie jednemu na tysiąc członków tej sekty. Meter wnioskuje, że gnostycy wyznawali tradycję utrzymywania tajemnicy doktryny ważniejszej od publicznych pism apostołów. Nie przekazywali tej doktryny każdemu. Komunikowali się za pomocą emblematów i symboli. W komunikacji tej naśladowali obrzędy i rytuały misteriów Eleusis. Roszczenia do posiadania tajnej tradycji ustnej, znanej pod nazwą kabały, potwierdza koncepcję gnostyków jako kabalistów i pokazuje, jak daleko odeszli oni od nauczania chrześcijaństwa. Bez wątpienia głównym celem gnostyków było zniszczenie chrześcijaństwa. Na tym zakończę odcinek piąty, w którym przedstawiłem krótką charakterystykę sekt gnostyckich: Karpokratian, Antytaktów i Walentynian. Serdecznie zapraszam do odcinka szóstego pod tytułem Gnostycy, część trzecia.